A na obiadek wybiorę ciebie, ciebie, ciebie. Zobaczymy, co w takim razie będę mógł zjeść. Czerwony, zielony czy żółty? Coś jest w środku, pytanie tylko co? I rzucam zielony.
Jezus.
Uwaga. Pierwszy z moich 5 rzutów to są pierogi. Na sam start będę miał pierogi.
No nie.
To jest mój obiad, bo zaczynamy od godziny 16:30, 16:40, zobaczcie, rozpoczynamy 24 godziny. Mogłem wylosować jeszcze coś takiego jak, o Jezu, jedzenie dla dzieci. Albo mogłem jeszcze mieć burgera.
No nie, wykorzystałeś burgera.
Nie, nie.
Ja wybieram różowy, fioletowy i biały.
Okej. I
Nie lubię tego.
co będziesz miała? Pokaż. Od czego zaczniesz? Od czego zaczniesz swoją przygodę? Pizzę! Naprawdę! Jakie ty masz szczęście! A co mogłaś ewentualnie jeszcze zjeść? Uwaga. Cebula. <laughs>
No to najlepiej trafiłam.
Tak, co jeszcze miałaś?
Sucharki.
Ten filmik, słuchajcie, pojawia się w czwartek, a odcinki są zawsze co wtorek, co czwartek i co sobotę o godzinie 19:30, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić, bo nie bez sensu, a tyle fajnych rzeczy się dzieje.
W sklepie są tłumy i brak produktów.
Tak, ale to nie znaczy, że się poddamy i pójdziemy bez pierogów.
Mrożonki jeszcze mamy.
Tak, pierogi na pewno jakieś znajdziemy. Wiktoria, chodź, no ja bez pierogów stąd nie wyjdę. Wywalczę je.
Okej, ja pizzę już mam.
Dużo rzeczy w związku z koronawirusem się wyprzedaje, ale pierogi są. Które bierzemy, Wika? Które bierzemy? Które ja sobie miałbym ochotę?
No właśnie, które ty chcesz?
Z grzybami nie chcę. Ze szpinakiem i brokułami chyba też nie chcę.
Nie ma z mięsem?
No z mięsem jeszcze nie zauważyłem. Pieczarkami i mięsem to też może być, prawie to samo. To jest na obiad, w sumie ten obiad będzie taki późniejszy, kolacja nie też późniejsza, bo zaczęliśmy stosunkowo późno, więc zobaczymy, co będziemy na kolację potem mieli, ale zanim to najpierw zjemy na spokojnie.
Najpierw musimy przebrnąć przez kolejkę.
Właśnie. Moje jest przygotowane, Wiktoria, pośpiesz się, bo chcę już zjeść i tak czekam.
To jedz przecież.
No nie no, zaczekam na ciebie, ale jeszcze swoją pizzę musi przygotowywać.
Ktoś mi zabrał ostatni widelec.
No i co? Come on, patrzcie, jakie to jest piękne, Jezu, jak ja kocham pierogi.
Ja mam lepsze.
Zaraz zobaczymy, czy masz takie lepsze.
Niech ocenią widzowie.
Tak? Dobra, cały świat czeka, żeby zobaczyć, jak wygląda twoja pizza, kochanie.
No mogłaby lepiej wyglądać, ale nie chciało mi się zamawiać ani nic.
Bo
Uznałam, że w sumie mamy w zamrażarce jedną, więc jem tą, którą mamy.
Dobrze, no po co masz zamawiać? Uwaga! To no wygląda jak jakaś... No fajnie wygląda, zjadłem, przyznam szczerze. Ale w końcu mam ochotę większą na moje pierogi. Zagłosowaliście już, tak? Pizza i pierogi, mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to...
Pizza. Przecież twoje pierogi ładniej chyba wyglądają niż moje pizza, ale wiadomo, że pizza to pizza.
Głosujcie, bo nie wytrzymam! Smaczna?
Mhm.
Tak, dobra, na pewno smakuje ci.
No smaczna.
Okej, to się cieszę. Swoją drogą woda jest oczywiście dostępna cały czas, z tego można korzystać bez przerwy, żeby nie było.
Jest pełen jak pączek, ale oczywiście co? Chcę znowu jedzenie.
Nie chcę znowu jedzenia, ale jest ważna sprawa, bo teraz tyle się w tych kolejkach stoi, że może po prostu teraz pójdę rzucić, pójdę do sklepu, kupię i jak wrócę do mieszkania, to znowu będę głodny, bo naprawdę jest masakrycznie dużo ludzi teraz wszędzie.
Kupię.
A leżę, bo muszę odpocząć, bo w brzuchu mi się trafi <laughs> wszystko.
<laughs> Dobra, to ja wybieram pierwsza teraz.
Jak wybierasz pierwszy? A to ty też będziesz teraz brała?
A co, pójdę z tobą do sklepu i nic sobie nie kupię?
Aha, no dobrze, okej. Uwaga, co to mamy? Ja mam, Wiktoria, wrażenie, że tutaj będzie kość na przykład, albo nie wiem, homar, bo jest w menu, tylko nie wiem w którym balonie, ale jest. Może jakiegoś homara byś zjadła, co?
Nie, nie.
No i...
<laughs> Nie powiem wam.
Co masz? Jak nie powiesz? Jak nie powiesz? No dobra.
Powiem wam, co mogłam wylosować.
No to super, ale nikogo to nie interesuje w tym momencie.
Mogłam wylosować... O, mogłam sama wybrać.
A, pytanie, mogłaś sama wybrać. To jest jedyna taka karta najlepsza ze wszystkich. Mogłaś sama wybrać, co byś chciała zjeść. Co ewentualnie byś mogła jeszcze wylosować? Tofu.
To trafiłam pomiędzy. Lepiej niż tofu, gorzej niż sama sobie wybierać.
Co wylosowałaś? Co to jest? Hot dog.
Ja dzisiaj fast foodowo widzę.
O, faktycznie. Wcześniej pizza, teraz hot dog. Ence, pęce, w której ręce? Pierwszy. Oj, tutaj wyczułam coś smacznego. Tu już mniej. Czerwony będę rzucał, no. 3, 4.
Jezus Maria, nie cierpię tego.
Na kolację dnia dzisiejszego będę miał dobrze, niedobrze winogrona.
Ale tam była jedna kulka winogrona, tylko że nie było takiego obrazka, żeby wydrukować.
No właśnie... Tak, nie, bo, ale umawialiśmy się, że będzie jedna kulka winogrona. Czy ja mam winogrona?
Pokaż, co tam masz, tak.
A właśnie, co jeszcze mam innego? Zupę jarzynową, zupę warzywną. No wolałbym chyba to bardziej bym się najadł. I druga jest jeszcze tutaj. Mogłem dobrze, bo mogłem mieć ewentualnie samego Snickersa. Wiktoria już nie mogła się doczekać, więc stwierdziła, że w windzie zje swojego hot doga. Jak smaczny?
Nie pamiętam, kiedy jadłam hot doga.
Smacznej kolacji, Wikcia, patrzcie co ja mam.
Kolacji, Wikcia!
3, 4 i... No dobra, to jeszcze nie teraz. Więc w takim razie 3, 4. No dobra, to jeszcze nie tutaj. I w takim razie, uwaga. Tutaj znajduje się moja kolacja, patrzcie jak ona wygląda. No biednie.
No otwieraj, Mati!
No spokojnie, no napięcie rośnie, no. Dobra, moja kolacja wygląda dosyć... zabawnie, no. No co on się śmiejesz? Historyczny moment, moja kolacja.
Jak? Dobra?
Dobra. No to co na śniadanie? Czerwony, niebieski czy różowy? Wiktoria, który byś obstawiała? Który byś rzucała?
Ja bym wzięła różowe.
Różowy.
Tak.
Mam nadzieję, że tylko się najem, bo ta kolacja wczoraj no była taka... No cóż, mam jeszcze 3 rzuty dzisiaj.
Ja też jestem głodna, więc pośpiesz się.
Uwaga. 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 3, 4, uszy. Widzisz?
A co teraz?
Tak? No najpierw był niebieski, no nie ma co no.
Aha, no dobra.
O nie, ale który jest niebieski, a który jest różowy?
Ale nie są w tych, te karteczki nie wyleciały.
O Jezu, rzeczywiście. Dobra, w różowym jest. A gdzie jest niebieski? Tu jest niebieski. Bo tutaj, słuchajcie, zostało z różowego, to jest w środku, a tu w takim razie mam niebieski.
Tak, tak.
Co będę miał na śniadanie?
Co?
Kość dla psa. Ładnie się rozpoczyna dzień. A co mogłem jeszcze wylosować w takim razie? O, mogłem wylosować grzyby. No to też bym sobie pojadł, widzę.
No, a co w czerwonym?
Na słodko, donat. Donata, no.
A, to donat najlepszy.
Donat był najlepszy, no kurczę, no najgorzej mam, no. Widzę, że przygotowana.
Tak, będę z daleka rzucać.
Co trafisz, tak trafisz. 3, 4, 3, 2, 1. Czy przygotowana na pewno? No ja nie wierzę w ciebie, no kochanie, co to się stało?
Ale to ten? W takim razie, czy jaki?
Myślę, że jeszcze raz, bo żaden nie pęknął. Tym razem się uda, Co? Którego ty w ogóle chcesz trafić? Brawo! Brawo!
Od razu.
Teraz pytanie, teraz... Tamten był pierwszy, żeby nie było. W takim razie co masz? Czy było warto, czy nie było warto w to rzucać?
Nie jest źle, no.
Co tam masz? Sok owocowy. Sok pomarańczowy, sok owocowy na śniadanie?
Pomarańczowy.
No tak nawet zdrowo się nie najesz. A co mogłaś wylosować?
Banana.
Banana. Na śniadanie banan zawsze dobry. Mogłaś wylosować jeszcze loda.
Lody.
No to...
No dobrze, ja się cieszę jednak z tego soku.
<laughs> Zdrowo, no.
Kupię sobie wielki karton i się najem. Ale w sumie mogę jeszcze raz rzucić, więc rzucę sobie jeszcze raz. I potem ostatni zostawię na obiad.
Robię to samo. Do końca challenge'u zostały mi jeszcze tylko dwa rzuty, bo mieliśmy 5. Którego by trafić? Żółty, różowy czy zielony? Wika, w który by trafić?
Różowy.
W różowy?
Da.
Jest najmniejszy i jest na środku, aż się prosi, żeby w niego rzucić, ale zobaczymy, czy trafię, bo rzucam lewą ręką. 3, 4. Okej, mamy. Mam nadzieję, że tej kości, jak już ją zjem, albo jak w ogóle zjem, no przegryzę, cokolwiek z tym zrobię. Mam nadzieję, że będę miał wynagrodzenie jakieś, a będę miał...
Poliżesz.
Okej, croissant.
Croissant.
Jak po francusku, rogalik, fajnie, nie narzekam, jestem zadowolony.
Jeden rogalik. No, mam nadzieję, że na obiad coś tam trafi.
<laughs> Faktycznie, bo to jeden. A wylosować ewentualnie jeszcze na śniadanie dzisiaj mogłem. O jest! Homara mogłem wylosować, albo wodę mogłem mieć. Samą wodę.
No dobra, to croissant lepszy.
Nie, croissant jest zdecydowanie najlepszy, super.
Ja jednak rezygnuję z dodatkowego strzału.
Na ten moment.
Tak, sokiem się najem do obiadu.
A co, homar cię wystraszył, <laughs> rozumiem. Albo kość? No to dobra, no faktycznie, sokiem no wystarczy na razie, no nie ma co narzekać. Croissant na śniadanie to brzmi jak nawet dobry plan. To brzmi jak dobry plan wszystko.
Bierzemy naszego truskawkowego.
Kto bierze, ten bierze. Croissant croissantem, ale jak ta kość będzie w ogóle wyglądać, co z nią się w ogóle stanie?
No to zaraz, najpierw się zajmij croissantem.
Mamy w takim razie pierwszą rzecz, w zasadzie to drugą rzecz na moje śniadanie, teraz czas na tą pierwszą, najgorszą. Ja nie wiem w ogóle, co z tym wyjdzie.
Jeszcze mój sok, czekaj.
No dobra, no jeszcze twój sok, no ta kość zaraz, zaraz po nią pójdziemy. Nie wiem, czego się spodziewać.
Się pocieszyć, że w tym sklepie stołuje się lalka i jest bardzo zadowolona.
Pocieszasz, naprawdę. No, faktycznie bierzesz duży.
No muszę się jakoś najeść.
Znaczy, no najesz się jak najesz.
Zapełnię żołądek.
Nastał ten moment, wyszliśmy z zoologicznego i tak mam bardzo mieszane uczucia co do mojego śniadania. Tak niezbyt fajnie mi się ten dzień rozpoczyna, muszę przyznać. Ta kość, którą mam zjeść, wygląda mniej więcej tak. W sensie nie będę musiał całej, całej zjeść, no bo też nie o to chodzi chyba, ale po prostu próbować, skosztować, zasmakować, zobaczymy, boję się.
Ugryźć, polizać.
No.
Idziemy umyć kość.
Tak, to w ogóle nie jest raczej dla ludzi przeznaczone, więc faktycznie może umycie tego jest dobrym pomysłem. Mam nadzieję, że wszystkie walory smakowe mi nie uciekną przez to.
<laughs> Lepiej, żeby uciekły.
Nie wiem jakie tu... Ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem jakie tu walory smakowe w ogóle mogą być. Czegoś tu mogę spodziewać, no. Nic mi się nie stanie?
Ja nie wiem, co to jest nawet.
Czemu ja musiałem wylosować kość? No nie mogło to być w innym balonie niż lalka. Chcesz? Chcesz? Mówię, że nie.
Ale nie dawaj jej tej umytej części, co?
No tak, może jeszcze raz przepoleruję dokładnie. No dobra, no niech będzie, no jak wylosowałem, to wylosowałem. Nie wiem, z której strony to ugryźć. Tak, czy tak, czy co?
Bok.
Czy siak, z bok?
W sensie bok.
W sensie tak?
Tak.
3, 2, 1.
Dajesz, no.
No już! Wziąłem się.
<laughs>
No walorów smakowych to chyba to nie ma w ogóle. Nie wiem, czy to mogę zaliczyć.
Jeszcze troszkę pociumciaj. <laughs> Dobra, zaliczamy ci, jest już croissanta.
A.
Daj to lalce.
<clears throat> Całe szczęście, mam tu coś nieco lepszego.
Patrzcie, jak ona zaintrygowana jest. A Mateusz narzeka.
Zostały 4 godziny do końca challenge'u, masz jeszcze 2 rzuty, ja mam tylko jeden. Czas na obiadek jakiś, takie jedzenie, przydałoby się coś zjeść.
Tak, to ja pierwsza losuję.
One są już też takie małe, no bo trochę czasu minęło, więc...
No, od wczoraj.
Od wczoraj, no. Co będziesz miała na obiadek? 3, 4, niebieskie. Co tam masz? Powiedz nam wszystkim.
To chyba masło.
To jest biszkopt.
<gasps> Ale ekstra!
Jakie masło? Gdzie ci to wygląda? To jest biszkopt. A co mogłeś ewentualnie jeszcze trafić?
O, ale marchewka.
Brawo. Jogurt. <laughs> Ale faktycznie zdrowo, wiesz. No dobra.
<laughs>
A patrz, jak w ogóle wczoraj miałeś same fast foody, teraz tak zdrowo nawet.
Nadrobiło się.
No.
Balans w życiu musi być.
Tak. Czyli na obiad będziesz miała biszkopt.
A my mamy biszkopty. To akurat zjem te biszkopty po prostu.
Okej. To jest mój ostatni rzut w ogóle. To jest mój ostatni rzut. No dobra, na obiad czeka mnie nic innego.
Jak?
Jak
Oj, chyba nie ma to fajnej miny.
lody? Co ty wtedy, to musiałaś wtedy nie wylosować lody, to musiało być coś innego wtedy.
A to chyba babeczka w takim razie.
To była babeczka w takim razie wtedy. Aha, no to wiele wyjaśnia. Czyli wtedy mogłaś wylosować babeczkę, a ja teraz wylosowałem lody.
Tak.
Wszystko jasne. Ale obiad to całkiem niezły, no. Prawie się najem.
Zobacz co.
Albo już.
Nie, ja już nawet nie chcę wiedzieć. Subskrybujcie kanał, słuchajcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy. I klikajcie również ten dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia na temat najnowszych filmów. A pierwsze osoby, które są pod filmem, zawsze są najlepiej wynagradzane. Całe serduszka i w ogóle pod warunkiem, że nie piszą, że są pierwszy, bo takich komentarzy nie liczę. Takiego obiadku to ja dawno, słuchajcie, nie miałem. Wygląda naprawdę dobrze. Smakuje też dobrze, o dziwo, nawet pogoda do tego współgra. Wszystko idzie po mojej myśli. Chyba to tak po tej kości tak się stało, że się dobrze stało. Takie wynagrodzenie chyba. Ja już swoje zjadłem, twoje też wygląda całkiem, całkiem ładnie. Może nie tak ładnie jak moje, ale wciąż ładnie.
Pokaż.
W takim razie biszkopt, obiad Wiktorii. Zjedz sobie.
Średnie jest.
No słuchaj, przykro mi. I przykro mi też, bo słuchajcie, kończymy całą zabawę, to znaczy jeszcze mamy chwilę czasu do zakończenia challenge'u i tak raczej już nic nie będziemy jedli, bo swoje już zjedliśmy i tak nie mam co zjeść, bo już wszystkie rzeczy wykorzystałem. Wiktoria ma jeszcze jeden, ale zrezygnowała. Więc kliknijcie w takim razie tutaj, teraz macie piękną miniaturkę, kliknijcie i przeniesie was od razu w filmik, który nagrywaliśmy ostatnio, podobny do tego, czyli jedzenie 24 godziny przez określony budżet, to znaczy, że Wiktoria miała swoją kwotę, ja miałem swoją kwotę i musieliśmy się zmieścić.